tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Szanowni Państwo, korzystając z okazji, jesteśmy na Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Pytamy radnych o planowane połączenia kolejowe z Podkarpacia do Małopolski. Panie radny, proszę powiedzieć, na czym sytuacja, jak wygląda teraz sytuacja i jak ona się zmieni w przyszłym roku?
Znaczy w dniu dzisiejszym będziemy podejmować jako radni Sejmiku Województwa Podkarpackiego uchwałę, pomoc finansową dla województwa małopolskiego, mającą na celu to, żeby uruchomić to połączenie z Krakowa do Jasła, bo operatorem tej linii jest województwo małopolskie. Koleje małopolskie będą uruchamiały to połączenie, a my jako samorząd województwa podkarpackiego wspomagamy to połączenie od Jasła do Siepietnicy, czyli od Jasła do granicy województwa małopolskiego z podkarpackim. Także jest to bardzo ważne połączenie. Dlaczego, szanowni państwo? Bo korzystają z tego studenci. Bilet z Jasła do Krakowa Kolei Małopolskich kosztuje 25,50. 25 zł i 50 groszy. Jeżeli mieszkańcy Jasła czy powiatu jasielskiego, czy tak samo innych regionów chcieliby skorzystać z tego połączenia w sposób poprzez bus, który również funkcjonuje na tej trasie, to muszą zapłacić 52 zł. Więc, szanowni państwo, prawie dwa razy tańsze połączenie jest koleją niż busem. I większa wygoda tak samo. Także myślę, że warto popierać tego typu zadania. Po to tu jesteśmy, żeby żyło się lepiej, prawda?
Wiemy, że była przerwa, ponieważ były remonty i ta kolej nie funkcjonowała, ale jest jeszcze zapewnienie odnośnie połączenia Jasło-Krynica, to też ważne połączenie i cieszące się dużą popularnością, prawda?
Tak, tam pomagamy około 61 tysięcy złotych na połączenie Jasło-Krynica. To jest połączenie wakacyjne. W tym sezonie było ono bardzo popularne. Byłem w kontakcie z panem Adamem Filarem, który jest propagatorem kolei w Jaśle i mówił mi, że to połączenie naprawdę cieszyło się bardzo dużym zainteresowaniem. Zresztą ono z roku na rok cieszy się coraz większym, także tym bardziej te środki są bardzo potrzebne.
tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.